Siemano, widziałeś lub słyszałeś może o stronie Eneba? Eneba zajmuje się oczywiście, jest to strona, gdzie możemy sobie kupić fajnie gierki, oczywiście po taności. Jak możecie zauważyć, mamy oczywiście tutaj farminga za 90 zł. Oryginalnie chyba na Steamie, z tego co ja wiem, jest za 130 zł. Także jeżeli ktoś jest może zainteresowany, to macie link w opisie do promocji. Możecie skorzystać z mojego kodu. Nie tylko to oczywiście znajdziecie farminga, ale także inne gry. Macie tutaj dużo oczywiście do wyboru, jeśli chodzi o kategorie. Macie gry, kody podarunkowe oczywiście na Xboxa gierki, także znajdziecie na pewno coś dla siebie, także jeżeli chcecie, jesteście zainteresowani, to oczywiście link macie w opisie. Zapraszam bardzo serdecznie do wyboru oczywiście do koloru. Także witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek, ja was witam w serii Na Boćkowie, w kolejnym oczywiście odcinku. Dajcie łapkę w górę na początku tego materiału, oczywiście standardowo, to już wiecie. Subika na kanale możecie także oczywiście zostawić, bo lecimy po 41 tysięcy subskrypcji. Napiszcie hashtag dzisiejszego filmu, hashtagiem właśnie dzisiejszego filmu będzie hashtag już, znaczy się będą oczywiście hashtag targi. Ja wam przypnę serduszko. Kto to w ogóle widzowie otworzył z tyłu bramę, znaczy się wiatę do garażu. Ja to widzowie zamknę elegancko, tutaj tak samo. Tak, widzowie, dokładnie, napiszcie hashtag targi, bo w dzisiejszym odcinku jedziemy oczywiście widzowie motorem na targi. Dostałem widzowie zaproszenie w innej oczywiście miejscowości, bo to widzowie nie jest w tej samej miejscowości, także to tak nie wygląda. Dostałem zaproszenie na targi rolnicze. Dosyć, powiem wam widzowie, dosyć ogromne, dosyć duże te targi rolnicze będą. Tak jak mówię, znajdowały będą się w innej miejscowości, także będziemy musieli widzowie do nich pojechać. I teraz tak, na poprzednim odcinku widzowie była orka, czyli to była chyba wczoraj. Wielka oczywiście tutaj była tam w topach, sami żeście widzieli, to tam był link, wyciąganie w ogóle Ursusa. Także dosyć widzowie większy, ten lepszy, taki grubszy odcinek był. No i tak jak mówię, dzisiaj jest okazja pojechania na targi, bo tak jak mówiłem, taki odcinek się oczywiście pojawi, także dajcie łapkę w górę na rozpoczęcie tego filmu. I mam nadzieję, widzowie, że w dzisiejszym odcinku coś się uda ogólnie znaleźć. A myślę, że to będzie widzowie coś do kupna, coś może widzowie dzisiaj na odcinku znajdziemy. A wiecie, coś takiego szukam, kosiarki szukam. Ciągnika na pewno nie, bo ciągnika póki co widzowie nie będziemy kupowali. Ale mówię, jakąś kosiarkę, coś właśnie, tę przycząsarkę, zgrabiarkę. Wiecie, takie maszyny właśnie zielenkarskie. Bo trzeba widzowie pokosić, nie? Bo trzeba widzowie skosić łąkę, jak sami wiecie, łąka jest do koszenia generalnie. Także ona była właśnie jakaś kosiarka była szukana do właśnie do kupna, także trafiły się teraz targi i mam nadzieję, że jak pojedziemy sobie na te targi, to akurat coś tam się uda nam widzowie znaleźć, jeśli chodzi o kosiarkę i sprawy właśnie takie tam sianokosowe, co nie? Wszystko właśnie, wszystkie widzowie takie sprzęty typu właśnie pod sianokosy. Ja sobie widzowie zapalam oczywiście motor. Pojedziemy sobie widzowie motorem, bo tak jak mówię, nie posiadam widzowie żadnego auta oczywiście na gospodarstwie jeszcze póki co, ale widzowie za niedługo oczywiście widzowie pojedziemy także na komis, także coś może się uda widzowie znaleźć. Pojedziemy sobie widzowie tędy przez pola oczywiście, bo to nie jest chyba po drodze asfaltowej, się tam chyba nie jedzie. Chyba nie. Dobra, tak widzowie, ja pojadę oczywiście tędy, przemieszczamy się tędy. Tędy widzowie jeszcze na odcinku żeśmy widzowie jeszcze nie jechali, także wy dopiero widzowie zobaczycie to pierwszy raz, jak tędy oczywiście jedziemy. Także pierwszy raz dopiero macie stąd widoki, jak to ogólnie widzowie wszystko tutaj wygląda. Ja sam widzowie tutaj nawet jeszcze nigdy nie byłem. Tu drogi nie ma, aha, tu widzowie drogi nie ma, czyli widzowie trzeba tędy jechać. Dajcie łapkę w górę widzowie pod dzisiejszym odcineczkiem. Kto jeszcze widzowie nie dał, także dajcie łapkę w górę, bo tak jak za chwilę mówię, jedziemy na nowe, jedziemy, no powiem wam, że na duże, ogromne targi rolnicze, także mam nadzieję, że coś uda się kupić. Także jeżeli to kupimy, to w dzisiejszym albo jak nie kupimy, to ja wam się zapytam, czy to kupić, czy nie kupić. Także no dzisiejszy odcinek widzowie taki głównie poświęcony, no nie na gospodarstwie, bo nie pracy polowej widzowie w dzisiejszym odcinku nie ma, także jedziemy póki co z tymi maszynami się porozglądać, bo widzowie dostałem zaproszenie, także czemu widzowie by nie skorzystać, co nie? Właśnie, to czemu widzowie by nie skorzystać, także jedziemy na te targi i zobaczymy, widzowie, coś może ciekawego się uda dla nas znaleźć. A myślę, widzowie, że coś tam na pewno będzie, bo wiecie, targi jak targi, zawsze widzowie coś tam będzie, jakieś ciągniki, kombajny, także myślę, że coś na pewno wpadnie w oko, ale wiecie, z tych ciągników i z tego kombajnu to na pewno widzowie nic nie wybieramy do wyboru, bo jak nie mamy pieniędzy, także wiecie, na razie z tym to możemy się powstrzymać dopiero póki co, ale tak jak mówię, maszyny to na pewno coś kupimy, bo jak dobrze wiecie, szukamy oczywiście kosiarki, także jeżeli dojadę, będę w innej miejscowości, w tej co trzeba, także odpalę wam kamerę i dalej będziemy nagrywać. Dobra widzowie, jestem, generalnie jadę tak, znajduję się w ogóle w jakimś lesie, totalnie nie wiem w sumie gdzie, ale z tego co widzowie mi pokazuje lokalizacja, to się chyba dobrze znajdujemy i chyba powiem wam, że nawet dobrze jedziemy. Tak mi się widzowie wydaje, że chyba dobrze jedziemy, o ile się nie mylę, ale tutaj wiecie, tak też za szybko nie pojedziemy, bo tutaj widzowie dosyć duże górki są. Pagórki, górki, pagórki, takie wiecie, takie pofalowane.
miejsca. Także ciężko się, widzowie, tutaj jeździ generalnie, bardzo ciężko. Ale dobra, w sumie damy radę chyba tędy przyjechać jakoś. No wiecie, musimy sobie dać radę jakoś tędy przyjechać, bo innego, widzowie, rozwiązania nie ma. Jeszcze kawałeczek, widzowie, przez ten las musimy przyjechać i prawdopodobnie zaraz powinny być ten sklep z tymi maszynami poukładowe, które będą poukładane na sklepie. Ale chyba dobrze jedziemy. Tak myślę, że dobrze jedziemy. Oho, zobaczcie, widzowie, w ogóle jakie to są górki, nie? Jeszcze raz, widzowie, się spotykam w ogóle z takim terenem nierównym. Zobaczcie tu. Totalnie nierówne, nie? Dobra, i to jest, widzowie, prawdopodobnie tu po lewej stronie. Dobra, są, widzowie, stoją maszyny już. Widzicie? Stoją, widzowie, już maszynki. Ja sobie tu postawię ten motor. Dobra. O, brama się, widzowie, w ogóle automatycznie otwiera. I tak to, widzowie, wyglądają dzisiejsze targi rolnicze. W dzisiejszym oczywiście odcinku tutaj na Boćkowie. W ogóle, widzowie, tu jakaś zgrabiarka została. Tutaj jest jakaś zgrabiareczka. Taka o, Pottingera, ale dobra, na niej się nie skupiamy. Zacznijmy od tego, że w kółko jest wszędzie dużo maszyn. Tutaj w ogóle są prasy, tutaj jest przyczepa samozbierająca, tutaj jest zgrabiarka, zgrabiarki, tam w ogóle widzowie stoi do ziemniaków oczywiście kopaczka ta większa, tu ciągniki, z tyłu ciągniki, tu kopaczka, tam rozsiewacze, opryskiwacze, talerzóweczka. No i tutaj, widzowie, z przodu mamy dwie kosiarki, które, widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy musieli wybrać. Znaczy się, widzowie, to prawdopodobnie wy będziecie oczywiście wybierali, jeśli chodzi o te kosiarki. Tu w ogóle widzę jakaś fajna katapulta, taka, widzowie, ozdobna, starodawna, jak możecie zauważyć. Dajcie łapkę w górę po dzisiejszym oczywiście odcineczkiem, nie zapomnijcie. No to w sumie, widzowie, oględziny rozpoczniemy sobie, widzowie, myślę, że od tego. Tutaj w ogóle, widzowie, opryskiwacz taki chyba to jest czeski, z tego co pamiętam. Chyba tak, Ślęża, Ślęża. Tak, to, widzowie, chyba jest czeski opryskiwacz. Na kołach oczywiście, na ośce. Dosyć, widzowie, powiem wam, widzowie, że fajny opryskiwaczek. Jak na tą serię, myślę, że kiedyś będzie. Pilmecik oczywiście tutaj taki sam chyba ogólnie posiadamy na gospodarstwie. Akpil, bulwa oczywiście dwójeczka. To jest kopaczka do ziemniaków. Dosyć powiem wam, widzowie, że fajna, ładna, także myślę, że kiedyś może zawita na seryjkę. Myślę, że tak, a jak nie, to będzie oczywiście ta nasza. Tutaj mamy, widzowie, rozsiewacz, dosyć duży, ale spoko oczywiście wyglądowo, na dwa talerze nawet, jak możecie zauważyć, nie na jeden, na dwa talerze. Talerzóweczka oczywiście famarolka, nasza polska, duża, To takie, wiecie, pod któryś z tych ciągników, wiecie, pod tego John Deere'a lub tego Pozetora. Kolejny to jest rozsiewacz oczywiście także do nawozów. Ten jak najbardziej pod 60 by się nadał, pod tą 62, lecz nie wiem, jakby to było, czy czasem by nie podnosiło przodu. Także tutaj w sumie też nie wiem, jakby to wyszło, ale taki fajny oczywiście rozsiewaczek jest, taki brzeg tutaj, jak możecie zauważyć, Unia Brzeg to chyba jest, tak, Unia? Tak, to jest, widzowie, Unia Brzeg, także dosyć fajny oczywiście rozsiewaczek. Nie wiem w sumie ile on mieści, bo tu pokazuje 400 litrów chyba, ale dokładki można sobie zamontować, założyć, to będzie 600 chyba litrów, choć albo 800, także dosyć sporo. Tutaj właśnie te kosiarki są. Jedna oczywiście Agromet Famaro Słupsk. Dosyć fajna kosiareczka. Możecie w sumie, widzowie, napisać w komentarzu, co chcielibyście, aby się na Boćkowie pojawiła właśnie ta kosiarka, która jest tutaj, o. Czyli ta Famaro, Agromet Famaro Słupsk. Czy właśnie tutaj osa, bo taka widzowie jeszcze osa tutaj jest. Dosyć powiem wam, że też ciekawa. Można w ogóle osłonę założyć tutaj na tą końcówkę. Tu w ogóle może też zaczep oczywiście wysunąć, żebyśmy chcieli wóz podpiąć lub przyczepę. No jest, widzowie, osa oczywiście dwójeczka i to jest właśnie taka kosiarka rotacyjna. Także macie tutaj po dzisiejszym odcinku dwie kosiarki do wyboru, które chcecie na Boćkowie. Jedynka to oczywiście macie tutaj kosiarkę rotacyjną i oczywiście dwójkę to macie kosiarkę osa. Także wybór należy do was. Z tych dzisiejszych targów musicie wybrać jedną kosiarkę, którą na pewno kupimy na tych dzisiejszym odcinku, na tych targach. Tutaj możecie sobie zauważyć, mamy prasy oczywiście. To są prasy rolujące oczywiście na belki. Claas Rollant 66, Sipma oczywiście nasza polska za 279, przyczepa samozbierająca oczywiście prawdopodobnie polska, agrometowska oczywiście. Z tyłu kolejne ciągniki, tutaj jak widzicie macie Deutz-Fahra, Renuelta oczywiście, Renatę, jakiś tam tir w ogóle to nie wiem. Zgrabiarka 4-gwiazdowa. To się nam przyda, prawdopodobnie także to będzie kupione. Przecząsarka, kolejna przecząsarka, tu w ogóle chyba polska przecząsarka, chyba Agromet. Tak, to jest Agromet Słupsk, oczywiście nasza polska. Mamy tutaj oczywiście fara, oczywiście przecząsarka też fajnie, ładno zrobiona jest. Tu jak mówię właśnie jest to taka kopaczka, to jest oczywiście ta Bolko kopaczka. Z643, także schemat smarowania kombajna. Dosyć powiem wam, że fajna sprawa, no ale my ziemniaków póki co, widzowie, nie posiadamy, także też nie będziemy tego chyba póki co na razie kupowali. No i ciągniki, ale to wiecie, ciągniki sobie mało nas interesują, bo tu mamy Massey Fergusona, tu mamy także 62, tu mamy Bellarusa, tego MTZ-a. Mamy w ogóle, widzowie, 30 fajną, zielonkawą. Mamy także taką 30, czyli miodową. Miodowa i oczywiście tutaj taka zielonkawa. Obydwie widzowie to są C330M. M-ki oczywiście widzowie tutaj to są, tylko z tego, że jedna nie ma z przodu kratki, druga ma tą kratkę tutaj natura. Także tym to się widzowie w sumie różni. John Deere oczywiście 5090R, myślę widzowie, że kiedyś na tej serii wystąpi, myślę widzowie, że on będzie kiedyś kupiony, jak się dostanie widzowie jakieś dopłaty do finansowania, czy po prostu sami zarobimy na niego z Pipciem, także to możecie się spodziewać, że na pewno wystąpi na Boćkowie oczywiście ta seria tego John Deere'a na pewno się pojawi. Zetor Proxima 8441, taki oto widzowie oczywiście sprzęcik. Proxima oczywiście Zetor 90, także widzowie oczywiście tutaj wystąpił na tych targach. No spoko, oczywiście Zetorek, ja nic nie mówię, nic nie mam do tego, ale wiecie, to się na pewno nie pojawi, ani to, bo to widzowie dużo było na seriach, gdziekolwiek się pojawiało. Takiego John Deere'a jeszcze nie widziałem, także myślę, że na pewno tego John Deere'a kiedyś weźmiemy. No i oczywiście Władimires, widzowie, to w sumie już dużo razy występował na seriach, także on także myślę, że już się chyba nigdy nie pojawi na Boćkowie. Znaczy się on może się pojawić, bo tam wiecie, któryś może ze sąsiadów będzie miał, jak przyjedzie, to będzie miał, czy tam Tadek, czy Wiesiek, ale wiecie, chodzi o to, że po prostu ja na pewno nie będę miał na gospodarstwie tego typu ciągnika i no nie. 30 możliwe, że się pojawi jeszcze, ale tak jak mówię, Władimir na pewno nie, bo już dużo razy był wielokrotnie na tych seriach naszych, także już się nie pojawi. No i mówię, zostawię wam widzowie te dwie kosiareczki oczywiście do wyboru, napiszcie w sumie w komentarzu, którą wybrać, czy tą rotacyjną oczywiście Agromet Słupsk, Famarol, czy właśnie tą osę, tą kosiarkę właśnie osę, bo także widzowie macie do wyboru, tak jak mówię, macie dwie kosiarki do wyboru z dzisiejszych targów, tak jak mówię, trzeba będzie zakupić. Na pewno poleci jeszcze tak, zgrabiarka i ta przetrząsarka, więc tylko że nie wiem, czy którą właśnie tą przetrząsarkę, czy to fara kupić przetrząsarkę, czy właśnie tą przetrząsarkę Agromet to Słupsk, co nie? Bo to jeszcze widzowie jest taka zgrabiarka, znaczy się przetrząsarka i taka przetrząsarka, także widzowie to też będę się musiał zastanowić nad tym wyborem, którą lepiej wziąć. No i zostaje wam widzowie jeszcze ta zgrabiarka, którą będziemy musieli niestety, tylko taka jest tutaj chyba na razie. Chyba że jeszcze widzowie przywiozą, ale to chyba nie, w ogóle widzowie policja pojechała. No i taka przetrząsarka, to jest też przetrząsarka, tak? Nie, to jest widzowie zgrabiarka. No i zostaje widzowie nam taka zgrabiarka, taka na wałek, to jest oczywiście zasilana. To albo widzowie zostaje nam taka przetrząsarka oczywiście karuzela, albo po prostu ta zgrabiarka, która stoi właśnie tutaj. Także napiszcie w komentarzu właśnie, którą byście wzięli. Z tych targów widzowie w sumie byłoby to chyba na tyle. Takie nieduże, nie małe targi, oczywiście mechanika pojazdów samochodowych, także to jest widzowie u niego widzowie to jest wszystko sporządzone, że tak powiem.
I w sumie byłoby to na tyle, także jeżeli wam się odcinek podoba, dajcie łapkę w górę po dzisiejszym oczywiście odcinkiem. Nie zapomnijcie także o subskrypcji na kanale, bo lecimy po 41 tysięcy subskrypcji. Dzięki za obejrzenie, miłego dnia wam życzę, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Także nara.